Państwo zaszczyt usłyszeć Joannę Krejzler, która będzie wykonywała utwory. Towarzyszyć Asi będzie Kasia Mazur, a przy fortepianie wystąpi Sylwester Moskowicz. Przywitajmy naszych artystów gorącymi brawami.
Không, em, anh họ bố em mất.
Tak, czy już mnie słychać? O, chyba mnie słychać. Dobry wieczór Państwu. Bardzo mi miło, że możemy dzisiaj tutaj dla Państwa wystąpić. Tak jak wspomniał Grześ, nasz koncert no nie przypadkiem ma tytuł Na Wyspie Serc, czyli Krejzlerowe Śpiewanie. Rzeczywiście zabrzmią piosenki no, mi bardzo bliskie, skomponowane przez mojego tatę do tekstów, no, różnych przyjaciół, tekściarzy. No, pewnie można by było tutaj długo, długo opowiadać różne rodzinne historie i anegdoty, ale no, też nie chcę tutaj za bardzo Państwa zanudzać, więc może przejdę od razu do rzeczy. Żeby w ogóle ten koncert mógł się odbyć, oczywiście potrzebna była ekipa. I jest mi niezmiernie miło, że taka cudowna ekipa przyjaciół się znalazła. Jeszcze raz przywitajmy Kasię Mazur i Sylwka Moskowicza. Razem zaprezentujemy Państwu 15, dobrze mówię, 15 piosenek, a zaczniemy od tych najdawniejszych. Z tego, co się orientuję, one jeszcze powstały właściwie pod koniec lat 60. A w ogóle pierwsza piosenka, którą wykonamy, Bazar Bezimienny, też jej tytuł nie jest przypadkowy. Podobno pierwsza kapela, którą założyli moi rodzice, nazywała się właśnie dzięki tej piosence Targowisko. Więc właśnie tę piosenkę wykonywali rodzice jako pierwsza kapela. Bazar Bezimienny. Piosenka tak trochę metaforycznie, ale o życiu, więc posłuchajmy.
Cái bài đầu tiên bố mẹ cùng hát với nhau bài đấy. Bây giờ, đấy, bây giờ là hát lại cái bài bố mẹ.
Tak, tak, na tym bazarze bez Adresu. Każdy z nas przecież coś targuje. Raz nie dopłaci, częściej straci. Cienko nić marzeń o zysku snuje. Na tym bazarze bezimiennym. Tak, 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 tak. Tak się zaczyna ten targ. Popatrzcie panowie, popatrzcie panie, popatrzcie, mam litość i śmiech. Popatrzcie, mam ręki, przyjazne podanie, popatrzcie, mam gorycz i grzech. Popatrzcie, panowie i panie, popatrzcie, co dla was dziś mam. Popatrzcie, panowie i panie, popatrzcie, to dla was ten kram. Tak, tak, a kiedy zgasną zmierzchu zorze, ucichnie licznych głosów gwar, zamknie przekupień stary stragan, perskich towarów wywar zwinie, przeliczy monet pełen trzos. Tak, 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 od dawna trwa już ten targ. Kupujcie panowie, kupujcie panie, kupujcie, mam radość i płacz. Kupujcie, mam życie, mam rozczarowanie, kupujcie, mam pychę i strach. Kupujcie, panowie i panie, kupujcie, to dla was ten kram. Kupujcie, panowie i panie, kupujcie, za grosze to dam.
Túi om con người.
Tak, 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 tak. I będzie trwał tak ten targ. Tak, tak, tak. I będzie trwał tak ten targ. Tak, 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 tak. I będzie trwał tak ten targ. Oh yeah!